Proszę Państwa, ja mam dla Państwa przygotowany content godzien Waszych ambicji, nadziei i planów na przyszłość. No to dobra, nie będziemy, uchylimy rąbka tajemnicy. Tada! Plotkary, no tak siedzimy sobie rano, nie ma żadnych wielkich sensacji, nikt nikogo nie skrzywdził, chyba wszystko już omówiłem, wszystkie krzywdy, które się wydarzyły w internecie. Najbardziej się ostatnio krzywdzi Buddę i z pewną ciekawością czekam na dalsze losy Buddy w tym świecie internetowym. No więc proszę, proszę, proszę Państwa, no proszę tu nie mówić rzeczy niemiłych. Dziewczyny się dopiero uczą, ale są na dobrym etapie. No 116 tysięcy wyświetleń, 162 tysiące. Patrzcie, jaki to strzał w dziesiątkę. No na dzień dobry. To trzeba uszanować. Zobaczcie, ja wszystko obejrzałem. Wszystkie ich programy obejrzałem. Taki jestem, kurde. Ja jestem subskrybentem, pozdrawiam serdecznie i gorąco, będę wiernie oglądał. Więc jestem na bieżąco z tym. Jestem ciekawy, bo to jest format, który ma szansę zaistnieć. Właśnie dlatego, że Konopskyy dobrze, dobrze to ogarnął. Że tego typu formatu dla dziewczyn chyba nie ma. Albo jeżeli jest, to jest prowadzony na tyle słabo, że ja tego nie widzę. Niniejszym, proszę Państwa, na podstawie tych trzech materiałów mogę powiedzieć, że to jest najpopularniejszy content plotkarski w Polsce. No bo kto tam, gdzie tam, nie wiem, jak te pudelki się oglądają. Ale pudelki wiecie, do czego są. Pudelki służą do tego, żeby zrobić gówniane zdjęcie jakiejś gwiazdce z telewizji i potem ludzie w komentarzach się mogą spuszczać na to. To bardzo zły wyraz, <laughs> nie to chciałem powiedzieć. Mogą psioczyć, że ale ona gruba i brzydka. O, do tego służy pudelek. No a tutaj te plotkary to służą do czegoś innego, więc siup, nie? Lecimy. Właśnie dlatego przypomnieliście mi, bo ktoś mi napisał na czacie, żebyśmy podyskutowali o nowych wygibasach Lewandowskiej z Alvaro. Ja nie wiem, o co chodzi. To znaczy podejrzewam, że wiem, że ona gdzieś tam trenuje z jakimś tancerzem. I że w związku z tym wszyscy mówią, a Lewandowskiemu przyprawiono rogi. Teraz będzie miał rogi i będzie mu trudniej strzelać z główki, czy coś. Ja mówię, no niekoniecznie to, ja nie znam sprawy, no ale jak tak mówicie, to może coś jest, zobaczymy. <clears throat> Nie sądzę, żeby to było w wygibasach, ale jakieś tam wygibasy mają. Żona Lewandowskiego zaatakowana. Przez Alvaro czy przez kogoś innego? Ja wiem, bo już obejrzałem, no. 116 tysięcy wyświetleń. To jest naprawdę duży sukces. Nie? To jakby można wpływem Konopskiego tłumaczyć popularność pierwszego odcinka, popularność drugiego, ale trzeci i czwarty? To już jest, proszę Państwa, to jest content 60+? <laughs> Cholera. Nie, ja myślę, że to jest taki content dla młodych, młodych dziewcząt, no, więc w sam raz się tu odnajduję. <laughs> Kurde, o Jezus. O, w związku z tym, że jest to content dla młodych dziewczyn, to każdy podstarzały youtuber będzie to oglądał. <laughs> To jest... Ech, Boże. <laughs> Każdy ma w sobie trochę ze Stu, tak? W tym żarcie operujemy, proszę Państwa. No to siup. To bardzo niesmaczny żart. <laughs> Pozdrawiam kontrolę YouTube'a. To żart był tylko. Ja tu nic.
Nie mam złych intencji. To co? Państwo gotowi? Na pewno nie.
Sabotażysta Reziego podbił polskiego YouTube'a, zaliczając milionowe odsłony. Jednak jedna z uczestniczek, czyli Nadia Długosz, wyjątkowo irytowała swoim zachowaniem widzów i pojawiła się masa hejtu, do którego influencerka zdążyła się odnieść.
Mówiłem o tym, o czym żeśmy rozmawiali? O jakiejś innej dziewczynie, która sobie jest nieporadna. I mówiłem, pamiętacie tą dziewczynę, co jest poradna? Wszyscy jej nienawidzą. Poradna? Tak się mówi? Poradna i paradna jest. Dobrze, to tylko wstępnie.
Dodatkowo pogadamy o głośnym absurdzie z Polski, czyli poród 13-latki na wycieczce szkolnej. A na
Głośno? Za głośno jest dla ciebie? Za głośno dziewczyna mówi? Zobaczysz, kiedyś się ożenisz i będziesz miał to na co dzień, więc przyzwyczajaj się, okej? <laughs> Okay? Jaki to jest dobry żart doświadczonego, kurde, mężczyzny. Przyzwyczajajcie się, okej? Piekło mężczyzn.
koniec przegadamy, jak Anna Lewandowska została okradziona na lotnisku i jak sama mówi, w takich sytuacjach przydają jej się nauki karate.
O, shit.
Zaczniemy od bardzo kontrowersyjnego tematu, który grzeje media od kilku dni. A mowa tutaj o 13-letniej dziewczynce, która urodziła dziecko na wycieczce szkolnej.
O nie, no tak się kończy słuchanie fagaty, <laughs> okej? Czy to już za daleko jest? Czy to zasługuje na pozew? Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Pewnie to jakaś żugajka. O, to jeszcze gorzej. Boże, w którą stronę my zmierzamy? Albo żugajka, albo fagatka, no nie wiadomo, no. O, rety, rety, rety.
Zaczynając od początku. Cała sytuacja miała miejsce 17 maja na wyjeździe szkolnym. Poród rozpoczął się w środę wieczorem, gdy cała grupa nieletnich przebywała w ośrodku wypoczynkowym w Zatorze w województwie małopolskim. Do narodzin doszło w łazience, a informacje odpowiednim
Ej, no ale co jest, kurna, no nie zauważyli? Co, uznali, że dziewczyna jest przejedzona permanentnie od 9 miesięcy? Co jest grane, no? Rany boskie, to jest jakieś inne uniwersum. Halo, to nie mogło być wzdęcie takie długotrwałe, no. <laughs> Nikt nie zauważył? O Jezu.
służbom przekazali opiekujący się grupą nauczyciele.
Ej, żeby wszystko było jasne. To ja wiem, że to nie jest śmieszne. Ja nie śmieję się, no trochę się śmieję, ale nie z sytuacji, bo to na pewno jest katastrofa dla tej młodej dziewczyny, ale wszystko, co się dzieje dookoła, jest dosyć absurdalne, o tak.
Cały poród odebrała pracownica ośrodka, która wykonywała instrukcje przekazywane telefonicznie ze szpitalnego oddziału ratunkowego. Dziewczynka ma ukończone zaledwie 13 lat, natomiast chłopiec, z którym dopuściła się współżycia, 15. Jak możemy się dowiedzieć, chłopak to sąsiad z klatki obok, z którym dziewczyna spotykała się od dłuższego czasu. Jak podają media, nastolatka znajdowała się na oddziale ginekologicznym szpitala w Oświęcimiu w bardzo dobrym stanie, a kilka dni później go opuściła. Noworodka natomiast przetransportowano do Uniwersyteckiego Szpitala Dziecięcego w Krakowie, a jego stan określa się jako ciężki, lecz stabilny. Dziecku w tej chwili nic
Wiecie co, tak sobie rozmawiamy sobie o tym i jest to niewątpliwie niepokojące wydarzenie, natomiast chyba takie rzeczy to nie jest pierwszyzna, to znaczy takie rzeczy się zdarzają od czasu do czasu. Można by zrzucać winę na social media i na to, w jaki sposób się dzisiaj mówi o seksie i że on jest taki powszechny, Ale to ja pamiętam w mojej szkole dwa były takie przypadki. Jedna dziewczyna właśnie gdzieś tam w wieku 12 lat chyba zaszła w ciążę, a druga w 8 klasie, ósma klasa to jest 15 lat. Więc te 40 lat temu, 30 lat temu takie rzeczy też się zdarzały. Więc, no ale aż taki przypadek, żeby nikt nie zauważył i dziewczyna na wycieczce szkolnej dopiero rodzi, to jeszcze nie słyszałem o czymś takim.
Nie grozi i możemy się dowiedzieć, że jest to chłopiec, a w tym momencie sprawą zajmuje się sąd rodzinny w Sochaczewie. Jeżeli mówimy o tym, jak zareagowali ludzie na taką sytuację, to zdecydowanie najczęściej nasuwa się pytanie, jak to możliwe, że nikt tego nie zauważył? Internauci stawiają wielki nacisk na brak wsparcia w tematach seksu młodych ludzi, którym brakuje świadomości i edukacji. Na platformie X możemy zobaczyć takie komentarze jak: nikt nie zauważył, że trzynastolatka jest od 9
Ale jestem odkrywczy, też się zdziwiłem. Ale to macie rację, pisząc na czacie, że tych przypadków dzisiaj jest mniej niż w przeszłości. Ja nie wiem, na bazie jakiejś statystyki to jest budowane, ale to dosyć wiarygodnie brzmi. Jeżeli chodzi, bo mówicie o patologii, że dziecku nic nie grozi, że grozi jej wychowanie w patologii, to nie jest powiedziane. Akurat te dwie dziewczyny, które ja znałem, które zaszły w ciążę, obie były bardzo dobrymi uczennicami i żyły w bardzo sensownych rodzinach. W sensie tam nie było absolutnie żadnych patologii. To były normalne dziewczyny, które gdzieś tam no, popełniły błąd. Ten przypadek dziewczyny, która zaszła w ciążę w wieku 12 lat, był trochę bardziej niepokojący, bo jej chłopak miał chyba już 18 lat. I ten chłopak akurat pochodził z patologii, to wiem. Natomiast drugi przypadek i chłopak, i dziewczyna pochodzili z normalnej rodziny, tam absolutnie żadnej patologii nie było. Jakoś tak, no, dzieciaki popełniają błędy, nie? Mówię ogólnie, nie mówię o tym przypadku dwunastolatki i osiemnastolatka, ale dzieciaki popełniają błędy i czasami te błędy mają takie konsekwencje. No ja skakałem z dachu na dach, na dosyć dużej wysokości mogłem spaść i sobie zrobić krzywdę. Więc też popełniałem błędy innego kalibru zupełnie. Ale jednak, no, młodzi ludzie robią głupie rzeczy. I czasami efektem tych głupich rzeczy jest ciąża, no.
miesięcy w ciąży i jeszcze pojechała na wycieczkę? Oby ojciec dziecka trafił na długie lata do więzienia. Szkoda jej, posiadanie dziecka jest ciężkie, nawet dla osoby dorosłej, a co dopiero dla innego dziecka. I dalej w szkole niech będzie na przykład religia zamiast faktycznie potrzebnych zajęć, które przynajmniej chociaż trochę uświadomią dzieciaki, co się stanie po czym i dlaczego. Jest to bardzo ciężki temat, ale oczywiście jeśli pojawią się jakiekolwiek aktualizacje, to będę was o wszystkim informować.
No to jest taka sprawa, która brzmi poważnie, ale jak się tak spojrzy trochę w przeszłość, to się okazuje, że to są przypadki, które się powtarzają bardzo często. Powiedziałbym, że gorsze są jeszcze sytuacje, więc jak będzie wsparcie rodziców, to sobie w ogóle rodziny, to sobie jakoś sobie poradzi. No. Ale niewątpliwie jest niepokojące, że nikt nie zwrócił na to uwagi wcześniej. Nie wiem, jak ta dziewczyna wyglądała, że nikomu się... No nie, no ciąża w 9. miesiącu. No są takie przypadki, że tej ciąży nie widać praktycznie do samego końca, ale już tuż przed narodzinami, no to nie ma opcji, no. A ojciec dziecka 15-latek, no tak samo głupi jak i ta dziewczyna. No, przecież wiadomo, że nie pójdzie siedzieć, za młody jest, to To nie ma o czym mówić zupełnie. Między 13 a 15 lat, no jaka jest różnica? Pytanie, w którym miesiącu urodziła? Może wcześniej? No może wcześniej. No dobra, tą sprawę mamy już zamkniętą. Mam nadzieję, że wszystkie pozostałe będą zabawniejsze.
Teraz przejdziemy do tematu Anny Lewandowskiej, czyli znanej polskiej celebrytki, która 18 maja przeżyła lekką chwilę grozy podczas wizyty na lotnisku. Zacznijmy od tego, że Anna wraz ze swoim mężem Robertem i córkami mieszkają na co dzień w słonecznej Hiszpanii. Mimo życia poza granicami Polski, żona słynnego
Jest chyba zdjęcie Barcelony, co? Hiszpania, Hiszpania. Piękne, piękne. Barcelona jest piękna, bo Hiszpania to za dużo powiedziane. Mają fajny klimat, słoneczko świeci, ludzie są weselsi i mają piękne metro w Barcelonie. No ale dobra, mniejsza z tym. To chyba Barcelona, nie? Nie mam pojęcia. Syf tam jest? Nie, no w Barcelonie jest fajnie. Jest też dużo takich ziomeczków, co chodzą wieczorami i sprzedają jakieś badziewia. To są przyjezdni ziomeczkowie, ale piękne miasto. Piękna architektura, bardzo niska zabudowa, szerokie ulice. Super fajne. I metro czyste jest. To jest tak, jak się pojeździ po tych krajach europejskich, to stan metra mniej więcej odzwierciedla porządek i czystość w kraju całym, albo przynajmniej w takich dużych miastach. W Barcelonie jest pięknie i czysto. W Paryżu jest straszny brud i smród. Nie lubię Paryża.
piłkarza często przylatuje do ojczyzny, chociażby ze względu na prowadzone przez nią biznesy. Podczas ostatniego lotu, na który wyczekiwała ze spokojem, Anna doświadczyła nieprzyjemnej sytuacji, bo była o włos od zostania ofiarą kradzieży. Tuż po całym incydencie na swoim
No, tak o włos. A propos Barcelony i kradzieży, no tam gdzie są turyści, no tam też są złodzieje, to się zgadzam z tym. Jest też tak, że ostatnio ktoś zwrócił na to moją uwagę, że jeżeli oceniamy to, jak w państwie się żyje, to nie warto patrzeć na te największe miasta, najbardziej popularne, ale takie miasta między 100 tysięcy a 200 tysięcy mieszkańców są najciekawsze, najfajniejsze i najspokojniejsze. Tak samo w Ameryce i tak samo w Europie Zachodniej. Nie wiem jak w Polsce. Ja cały czas moją żonę tutaj tak trochę napastuję, że fajnie by było pomieszkać w takim mieście 100-200 tysięcy, co ty na to? Ona mówi, chcesz wrócić do Bolesławca? Bo ja się w Bolesławcu urodziłem. No pewnie, że chcę, ale wiem, że tam jest chyba w okolicach 40-50 tysięcy mieszkańców. To trochę za mało jak na wymagania mojej żony, więc tak mówię 100-200 tysięcy. To może być dobre miejsce. Nie? Bo na państwa się patrzy przez pryzmat tych wielkich miast, one bardzo często nie odzwierciedlają stanu faktycznego. No ale dobra, lecimy. Co też tu tam, komu Lewandowska zrobiła krzywdę przy użyciu karate? No każdy z nas jest w zasadzie w każdej chwili może zostać okradziony, także uważajcie.
Instagramie liczącym ponad 5 milionów obserwujących podzieliła się z fanami historią, jak złapała złodzieja. Anna znajdowała się na lotnisku, wykonując rutynowe czynności, takie jak check-in czy nadanie bagażu. Poinformowała, że zabrała ze sobą dwie walizki, a chcąc iść do kolejnej odprawy, zauważyła brak jednej z nich. Otóż złodziej wykorzystał jej moment
Patrzcie dobrze, że mamy portret tego złodzieja, można go znaleźć, łatwo będzie. Proszę zapamiętać te oczy. Jak spotkacie kiedyś na swojej drodze, to trzymajcie się walizek.
nieuwagi. Odwracając się w kierunku wyjścia, Anna zauważyła mężczyznę, który właśnie wychodził z lotniska, trzymając jej walizkę. Od razu najszybszym sprintem w jej życiu Wbiegła w złodzieja
Damn, najszybszy sprint, wszystko jest kurde zilustrowane, nie trzeba nic wyobraźni poruszać. Macie, patrzcie, jak dziewczyna jak ruszyła, aż się rozmył ekran. Tak szybko Lewandowska biegła przez to lotnisko. O, warto ćwiczyć karate? No warto.
i odzyskała swoją własność. Lewandowska wspomniała, że dzięki swoim umiejętnościom karate bez problemu odzyskała walizkę. A na
Jezus, chciałbym zobaczyć tą akcję odzyskania walizki. Ten chłop w ogóle przeżył? Bo ona dzięki umiejętnościom karate to mogła mu straszną krzywdę zrobić. Gorzej by było, jakby się okazało, że mają ten sam model walizki, nie? I niewinny chłop dostał wpierdol od kobiety na lotnisku. Wychodził, wracał do rodziny, do dzieci, czekali na niego. Wraca do domu posiniaczony, kochanie, pyta żona, co się stało? Spotkałem taką słynną polską karatekę. Jak to się odmienia? I ona się pomyliła. Pomyślała, że to jest jej walizka. O panie, już więcej się nie ruszam z domu. Karatkę? Nie, no proszę nie żartować. Karatekę. Karateczkę. Karateczkę? To jest właśnie te feminatywy czasami <laughs> przybierają fatalną formę, bo tam karatetka. Karatetka? Karatkę? Boże, nieważne. Karateczka, no dobrze. <laughs> Okej.
sam koniec zaapelowała do swoich fanów. Słuchajcie ku przestrodze, uważajcie wszędzie na lotniskach, szczególnie w Hiszpanii, szczególnie w Barcelonie, bo tu bardzo kradną. Teraz porozmawiajmy o Nadii Długosz i kontrowersjach wokół jej uczestnictwa w Sabotażyście. Jeżeli nie oglądacie programu lub nie pamiętacie, kim jest influencerka, to już wam przypominam. Jak sama Nadia wspomina, swoją przygodę na YouTubie zaczęła od kanału Beksy, współtworząc go z Olą Nowak. W 2021 roku został on oddany w ręce Marti Renty i Adrianny Krysian. Od niemal 2 lat nowe filmy nie są dodawane, a kanał z ponad milionowymi subskrypcjami wydaje się być martwym. Jak sama Nadia mówi, aktualnie jej content opiera się przede wszystkim na podróżach. Sama siebie przedstawia w programie jako mocno zaangażowaną i zdeterminowaną uczestniczkę. Jednak okazuje się, że wyszło to na jej niekorzyść. W drugim odcinku programu podczas drugiego zadania Nadia swoim zachowaniem mocno poirytowała zarówno uczestników, jak i widzów.
O nie.
Niech sam Rezi wyjaśni wam, na czym polegało to zadanie.
Waszym zadaniem jest wypełnienie każdego pustego pola na planszy zdjęciem z odpowiadającą temu miejscu cyfrą. Wstawione cyfry muszą być uformowane z ludzkich ciał. Cyfry układacie według
Ej, to jest Wrocław? Plac Solny? Czy mi się wydaje? Może mi się wydaje. Boże, jakie te zadania w tych programach są skomplikowane. To nie lepiej zrobić, musicie przejść z punktu A do punktu B i zahaczyć o punkt C. A to jest Bielsko-Biała, Bielsko-Biała. No to tam z bliska wygląda podobnie. Strasznie skomplikowane, ja nic z tego nie rozumiem <laughs> tutaj w tym zadaniu. Co ta dziewczyna zrobiła?
schematu w każdym obszarze kwadrat 3 na 3 i tych kwadratów jest 9 oraz linii poziomej i pionowej. Muszą znajdować się cyfry od 1 do 9.
Z punktu widzenia widza z pozoru mogło to nie brzmieć aż tak skomplikowanie, jak się wydawało.
Ja przepraszam, z punktu widzenia, ja nic z tego nie zrozumiałem. Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Jakaś szachownica. Jedne cyfry były w lewo obrócone, inne w prawo. Nic z tego nie kumam. To za trudne. Ale to jest wiadomo, że to jest dla tych dwunastolatków, oni ogarniają znacznie więcej tego typu rzeczy. Taki stary boomer jak ja zobaczy parę cyfr i mówi, panie, ja podstawówkę skończyłem 40 lat temu. Jak to działało kiedyś?
Zwykłe sudoku? Okej. A, no to sudoku to ja ogarniam, to ja uwielbiam. Miałem kiedyś taki telefon jeszcze komórkowy, jeszcze za czasów, jak te telefony były pierwotne. No i tam moja ulubiona gra to była sudoku. Tam wszystkie rozwiązywałem zagadki. No dobra.
Jednak musimy zauważyć, jaka presja czasu została nałożona na uczestników. Nadia zdała się przejąć pałeczkę i być liderką w tym zadaniu, ustalając plan działania, zlecając potrzebne zdjęcia i w wojskowy sposób nawigując influencerów, co mają robić.
To idźcie po nową piątkę prostą.
Ona mi wygląda, ona by się nadawała albo na nauczycielkę, albo na panią doktor, albo na właśnie żołnierkę, panią generał, bo tak by wydawała rozkazy. Słuchałbym! O panie kochany, jakbym słuchał.
Konop, dałeś mi odwróconą piątkę? Prosta ósemka jest potrzebna, tak. Ej, zróbcie dwie ósemki! Nie, to jest piątka rzymska. Uwaga, cała grupa!
Jesus, what the fuck? <laughs> Nie, no to już za dużo. Tak, aż tak bardzo to bym nie słuchał. Rany boskie. Co za ostra dziewczyna. Kurde, to jest piekło mężczyzn. To nie, to nie, to nie. <laughs> Nie, dziewczyny, nie krzyczcie tak na chłopaków. To chłopaki są... To tak, my tylko tak udajemy takich pewnych siebie, charakternych, ale tak naprawdę to małe, przestraszone chłopaczki. Jak kobieta krzyczy na dzieciaka, to jemu się wydaje... Nie, źle powiedziałem. Jak kobieta krzyczy na chłopa, to jemu się wydaje, że on wrócił do dzieciństwa i mama go opierdala, bo tam rozbił talerz, no. To jest pierwsze skojarzenie, jakie mamy. <laughs> To proszę tak nie robić, bo to ja to przeżywam szok. A to nie na mnie krzyczano, okej? No my też mamy jakieś traumy z dzieciństwa. Matka, najbardziej zaufana osoba i krzyczy na nas, bo coś poszło nie tak, no.
Kaja powiedziała, że Rezi powiedział, że liczby to liczby i dlatego zrobili rzymskie.
Dla mnie to nie jest liczba.
Pytanie, czy nie chcemy zrobić tego? Tu
Jesus, what the fuck? <laughs> Naprawdę, przypominają mi się najgorsze rzeczy z dzieciństwa. Mama na mnie rzadko krzyczała, ale jak krzyknęła, to zapamiętałem. Teraz to wszystko wraca. Boże! O Jezu, no ktoś musi rządzić, no ktoś musi zarządzać, no ja to rozumiem, no ja rozumiem, ale te wszystkie traumy męskie.
są same łapy! Dostaliśmy źle odwróconą piątkę. Nie można odwracać zdjęć! Wszystkie zdjęcia muszą być
Jesus, what the fuck, dziewczyno, niech jej ktoś coś da na uspokojenie. O Jezu, jakie tam są, co trzeba, co się zwycięża w tym teleturnieju? Ja już nie chcę. <laughs> Ja się wypisuję z tego. O rety.
prosto. Jeszcze raz, poprawcie to.
No i za taką postawę w komentarzach wylała się fala krytyki. Ogólnie to ta Nadia strasznie irytująca jest, nie mogę na nią patrzeć. Widać gołym okiem, jak próbuje całą drużynę sabotować. A jak przychodzi co do czego, to udaje niewiniątko i że nic o tym nie wie. Oby odpadła. Nie mogę znieść Nadii, jest przemądrzała, a jej uwagi brzmią agresywnie. Nadia mega irytująca w tym odcinku.
No mówię, pewnie same chłopy tutaj. Kurde, trauma z dzieciństwa się odzywa. No bardzo dobrze, ktoś musi rządzić, ktoś musi pokazywać palcem, co trzeba robić. No trzeba ogarnąć to towarzystwo. Jak jest jedna taka osoba, no to wystarczy bardzo często, żeby wygrać. No ale to było za trudne. <laughs> Co za trudno było to znieść, o Jezu. Podejrzewam zresztą, jak jesteś na miejscu tam i ktoś tak ci wydaje polecenia, to to można znieść. To jest całkiem okej, bo ktoś ci mówi, co masz robić, nie trzeba myśleć i tak jest przyjemniej. Ale z perspektywy widza to jest... O Jezusie drogi. Ale to z drugiej strony, to co powiedziałem na początku, zgadza się.
Że po ślubie może być tak, tak może wyglądać wasza codzienność, więc się przyzwyczajajcie.
Ona sama postanowiła się odnieść do tych gorzkich słów, podkreślając, że zależało jej na jak najlepszym wykonaniu zadania, wchodząc w jak to sama nazywa tryb wojskowy, co jest w sumie prawdą.
Zadania na czas trzeba realizować po wojskowemu. I tutaj nie ma miejsca na zwroty grzecznościowe, na hej kochanieńka, słuchaj, jakbyś mogła, to bardzo bym ciebie chciała serdecznie poprosić, żebyś mi przyniosła tutaj taką odwróconą dwójeczkę i wydaje mi się, że dobrze wykonałam swoje zadanie. Ja w prawdziwym
Jesus, to wszyscy mówią, że teraz w związkach, że mężczyzna powinien się otwierać, mówić o swoich słabościach i o swoich problemach. Dziewczyna nie wygląda na taką, co by przyjęła to. <laughs> Chłopie, weź się w garść, tu nie ma miejsca na łzy. Tak to widzę. A potem mi na czacie piszą, o, trzeba się otwierać przed swoją partnerką, trzeba pokazywać emocje. No już widzę, jakby się skończyło pokazywanie emocji. O Jezu.
życiu to ja nawet nie proszę ludzi o cokolwiek, bo ja najczęściej sama wstaję i jeszcze podaję 10 osobom, a w knajpie to w ogóle odnoszę sama za siebie talerz.
Kolejna
Jezus, talerz sama za siebie odnosi. Boże, toż to się nie da tego unieść. To jest taka kandydatka na żonę, że powie ci, ej, skoś trawę. A ty mówisz, dobrze, kochanie, za chwilę. Ona mówi, nie za chwilę, teraz. A mówisz, za chwilę. Dobra, sama zrobię, sama se zrobię. <laughs> O, fuck. Najgorzej.
sytuacja, która wywołała mocną reakcję widzów, pojawiła się w odcinku 5, gdzie Nadię ewidentnie zabolał fakt, że odpadła z programu. Została tak naprawdę wyrzucona przez Łatwo Gang, który podczas jednego z zadań dostał od Reziego polecenie, aby wskazać uczestnika, który pożegna się z programem. Jej reakcja była dosyć niewspółmierna i dziecinna do tego, co się wydarzyło.
Nadia, przepraszam, ale takie miałem przeczucie.
Że ja jestem sabotażystką?
Takie miałem przeczucie. Jakie miał tam przeczucie? Oh, chciał ją po prostu wywalić, nie lubił jej. Poczuł się zagrożony. No kurde, dziewczyna, która rządzi, to wszystkie chłopy tam jak oni przy niej wypadają. Ech.
Dobra, nie wiem, kto wam będzie rozwiązywał połowę zadania, ale powodzenia.
Ten moment oglądało się co najmniej niezręcznie, szczególnie, że po pierwsze, Łatwo został przyparty do muru w kwestii wyeliminowania uczestnika i po prostu padło na osobę, którą darzył najmniejszym zaufaniem. Po drugie, to wciąż program rozrywkowy i branie tego tak bardzo do siebie może być zgubne. Za to Nadia już dała się poznać jako mocno zaangażowana i rywalizująca osoba, więc ciężko tutaj o ocenę, czy było to adekwatne do sytuacji. Natomiast w oczach widzów totalnie nie. Nie wiem, kto wam będzie rozwiązywał połowę zadań, kogoś chyba w ego ugodzili. Łatwo podjął dobrą decyzję. Widać, że uczestnicy
Myślicie, że tak, że redakcja chciała i dlatego ją wyrzucili, że to było takie odgórne zalecenie dla niego? Ja nie jestem do końca pewny. Jeżeli takie było to zalecenie z góry, to nierozsądnie. Taka osoba, która wkurza wszystkich dookoła, to zdecydowanie wpływa na oglądalność w sensie pozytywnym. To nie jest tak, że ludzie mówią, a znowu ta Nadia, to nie oglądam. Raczej lubią się wkurzać na takie sytuacje. Jak jest jakaś taka kontrowersyjna postać, która wpienia wszystkich, to ludzie oglądają po to, żeby zobaczyć, kiedy ją wreszcie spotka kara, kiedy ją wywalą. Więc wywalanie jej zbyt wcześnie jest strzałem trochę w stopę. To zawsze jest ciekawie, jak widzowie mają kogo nie lubić.
Niezależnie od tego, czy ona sobie zasłużyła, czy nie, no to była postacią widoczną tam i to zawsze wpływa pozytywnie na program. Ale nie wiem, jak pozostałe osoby. Może pozostałe też są ciekawe.
Nie żałowali Nadii, a była jednym z lepszych typów na sabo. Łatwo, dobra to Nadia. Nadia, że jestem sabotażystką? Łatwo, nie, ale wszystkich wkurzasz. Miałam Nadię za mądrzejszą. Wyszło w tym odcinku, że mentalnie jest dzieciakiem. Nie wiem, kto wam będzie rozwiązywał połowę zadań. No może drużyna, bo w końcu nie będziesz tłumiła ich pomysłów. Nie robiłaś połowy zadań sama, bo inni nie chcieli tylko dlatego, że uważasz, że zrobisz wszystko najlepiej.
No jak zawsze, jak to jest w konflikcie, w którym dziewczyna jest pokrzywdzoną osobą, bo tu jest pokrzywdzona, została wyrzucona, nie? Nieważne, czy zasłużone, czy nie, to możesz być pewny, <laughs> że kto cię nie wesprze inne dziewczyny. <laughs> To jest, nie ma tak, że dziewczyny będą pisać: o, chłopy się spruły, przestraszyły się dziewczyny, przybij piątkę Nadia, trzymamy za ciebie kciuki. Należałoby się spodziewać poparcia, no. A tutaj nie ma, kurde. Och, no dobrze.
Nadia pięknie pokazała przy odpadnięciu, jaką jest toksyczną osobą. Całe szczęście ostatni raz widzimy jej twarz w tej serii.
Solidarność jajników.
Zresztą z oczu samych zawodników można było zauważyć, że byli lekko poirytowani jej zachowaniem. Sam Mikołaj w naszym plotkaście, do którego serdecznie zapraszamy, przyznał, że nie była ona najbardziej lubiana w tym gronie.
Chyba najbardziej tam ludzi irytowała Nadia tylko. W sensie ludzi, chodzi mi o uczestników, ale też widziałem, że ostatnio ludzie w komentarzach zaznaczali pod jednym z odcinków, że ich Nadia irytuje.
Sam Rezi postanowił stanąć w jej obronie. Nadia ma twardy charakter i często jest prostolinijna, to prawda, ale
Prostolinijna? Chyba bezpośrednia. Prostolinijni to są idioci. Jezus, prostolinijna. Rezi, coś ty... <laughs> Dlaczego? Jeszcze jej ubliżył w obronie. Dobrze, ja dobrze rozumiem wyraz prostolinijny? Między prostolinijnym a prostym jest bardzo niewielki odstęp. No. Bezpośrednia jest. Niekoniecznie, niekoniecznie. Wydaje mi się, że prostolinijny to jest właśnie taki nie do końca ogarnięty. Dobrze napisał? No dobrze. Może ja źle rozumiem ten wyraz.
jako organizator projektu muszę przyznać, że niezależnie od tego, czy była sabotażystką, czy nie, robiła ogrom roboty w zadaniach. Moim zdaniem jest w topce zaangażowanych uczestników tej serii. No i
Prostolinijny to chyba bezpośredni? Nie, nie, nie. Wydaje mi się, że prostolinijny to taki, kto ma bardzo wąskie horyzonty i idzie jedną ścieżką wyznaczoną. Prostolinijny. To nie zawsze oznacza. Powiedziałbym, że bezpośredni jest znacznie szerszym wyrazem i bezpośredni może być pozytywny, jak i negatywny. Prostolinijny to jest taki, no taki chłop tam przyjechał ze wsi, nic nie widział, jedynie się na krowach zna i teraz taki prostolinijny, dobry. Ale może źle rozumiem ten wyraz. Cholera wie. Ja wiem, że prostacki i prostolinijny to są inne wyrazy, to nie to chciałem powiedzieć. Bardziej, że prosty, prosty. Prosty i prostolinijny. Prostolinijny, szczery, otwarty, uczciwy, prostoduszny. No taki. No więc powiedziałbym, że to jest taki.
fakt, angażu nie można jej odmówić, ale brak umiejętności współpracy już tak. Może i nawet 100% odwalała, ale lepiej pracować z kimś, kto daje mniej od siebie, ale przynajmniej współpraca jest przyjemna. Robiła dużo roboty, ale czuję, że inni uczestnicy nie mieli się przy niej czym wykazać. Na
Jest to bawiąc się jeszcze w ogarnięcie tego wyrazu, no to poczciwy też pasuje do tego. I cokolwiek można o tej Nadii powiedzieć, to na pewno, że nie była poczciwa, nie?
Ona raczej miała takie skłonności do nadzorowania wszystkiego i wydawania poleceń. To nie jest prostoduszność w żadnym razie. Więc uważam, że źle użył tego wyrazu. Prawdopodobnie chciał napisać, że ona prosto zmierzała do celu. Natomiast ten wyraz raczej sugeruje, że zmierzała prosto do celu, bo nie ma więcej koncepcji poza jedną.
Przykład przy spektaklu Nieuczesana miała jakiś pomysł, to Nadia jej przerywała i nie dała dokończyć. Na ten moment Nadia nie ustosunkowała się w żaden sposób do tej sytuacji. A wy co sądzicie o tej postawie influencerki? Ja o każdej tego typu sprawie będę was informować, także koniecznie zasubskrybujcie kanał i bądźcie na czasie.
A to tylko jedna dziewczyna tutaj wystąpiła dzisiaj? Co się stało? Może tak sobie, tak może się zmieniają. Zobaczmy. Zobaczmy sobie, to ja sobie tutaj zobaczę. No nie wiem, nie będę wszystkiego oglądał. To krótkie było, to takie 8 minut. Tak patrzę, co to, 28 już skończyłem? Ja to zawsze potrzebuję godziny minimum. Nie kończę tak szybko nigdy.